Przychodzi do mnie klient, który chce kupić stronę internetową i mówi tak: Panie Przemku, chciałbym mieć stronę internetową. A ja się zawsze na początku pytam, a czy tę stronę będziemy pozycjonowali, czy tej strony nie będziemy pozycjonowali? Bo od tego wiele zależy. Jeżeli strona będzie pozycjonowana, czyli chcesz być wysoko w wynikach wyszukiwania Google, to pierwszą rzeczą, zanim zaczniesz pisać tekst na tę stronę internetową, jest przygotowanie strategii słów kluczowych. Czyli sprawdzamy dokładnie, jakie frazy wyszukują Twoi klienci. Korzystamy z różnych narzędzi, które pokazują jak, jak najwięcej tych fraz, wyszukujemy sobie jak największą bazę tych słów kluczowych i później je poszczególnie eliminujemy albo przypisujemy do poszczególnych zakładek. Już tłumaczę, o co ci, o co mi chodzi. Przede wszystkim musimy zwrócić uwagę na wolumen wyszukiwań, czyli ile dane słowo kluczowe osób miesięcznie w Google wyszukuje. Są frazy popularne, które są wyszukiwane przez kilkaset, kilka tysięcy, kilkanaście tysięcy nawet yy, osób, a są takie frazy, których właściwie nikt nie wpisuje. Nie możemy opierać się na intuicji, dlatego że mi się tak wydaje, że to jest fraza jest popularna. Trzeba to sprawdzić w narzędziach. Yy, najprostszym jest bezpłatnym planer słów kluczowych Google Ads. Yy, ja to sprawdzam Senuto, SEMrushu, Ahrefsie. Yy, Musisz też wiedzieć, musimy też zastanowić się nad tym, że im bardziej popularna fraza, tym jest trudniejsza do zdobycia w Google, do wypozycjonowania na, tą, na daną frazę. Więc też musimy zastanowić, czy ta fraza, która jest mega popularna, akurat nas interesuje, czy na tę frazę chcemy się pozycjonować, czy może lepiej się wypozycjonować na kilka, kilkanaście łatwiejszych fraz, ale za to dużo szybciej. Nie musimy czekać rok, półtora, dwa lata, ale możemy mieć pierwsze wyniki po trzech, pięciu miesiąc, sześciu miesiącach. To trzeba przemyśleć, ale żeby to przemyśleć, trzeba mieć dane. Musimy mieć, zrobić analizę słów kluczowych. No właśnie, analizę słów kluczowych. Musimy wiedzieć na przykład o synonimizacji słów kluczowych, czy o bardzo podobnych słowach kluczowych. Dla Google'a B H P szkolenia i szkolenia B H P to jest ta sama fraza. Więc jeżeli Ty byś zrobił dwie zakładki, które byś chciał pozycjonować na te dwie frazy, to tak naprawdę doszłoby do zjawiska kanibalizacji. Trudny temat, opowiem o tym w kolejnym filmiku, ale trzeba na to uważać. Kolejna e, sytuacja to mm, wolumen wyszukiwań. Mówiłem, podział na klastry. Przygotowując stronę internetową, musimy ją, słowa kluczowe musimy podzielić na klastry tematyczne. Nie możemy tych słów kluczowych umieszczać w dowolnych miejsc, w miejscach, jak nam się wydaje. Musimy je pogrupować i podzielić w ramach Twojej strony internetowej. Ostatni temat, o którym warto poruszyć, no ostatni, jest jeden z mnóstwo jeszcze tematów. Przygotowuję szkolenie S E O, na które jeżeli będę miał, to znajdziesz link w, w opisie, ale to dopiero pewnie za parę miesięcy najwcześniej, więc zachęcam Cię do tego, jeżeli będzie dostępne, bo wyjaśniam ten temat gruntownie i mega dokładnie. Ale wracając właśnie, mówiłem, mówiłem o intencji. E, musimy wziąć pod uwagę intencję, czyli jeżeli ja wpisuję w Google szkolenie B H P, to co ja chcę znaleźć jako użytkownik? Chcę znaleźć blog, w którym jest opisane, kiedy powinny być szkolenia B H P, jak się je robi, czy w ogóle są potrzebne, kiedy je powinienem zorganizować, ile to, ile to kosztuje, czy mam intencję zakupową i szukam firmy, która takie szkolenia B H P świadczy. Trzeba zobaczyć, jakie firmy się wyświetlają w Google i na tej podstawie przydzielić to słowo kluczowe do, e, na, do bloga, do kategorii w sklepie internetowej, być może to jest produkt, powinien być, e, być może oferta, być może to jest jakieś główne słowo, które powinno być na stronie głównej. Trzeba to wszystko zaplanować i to wszystko wziąć pod uwagę. I teraz pomyśl, szaleństwem jest przygotowywanie strony internetowej bez tej strategii, no bo Często jest tak, że robimy stronę internetową, klient mówi, nie, nie, chcę prostą wizytówkę, prostą wizytówkę, a po pół roku do mnie przychodzi i mówi, panie Przemku, jednak robimy pozycjonowanie. A ja wtedy mówię, no wie pan, ale teraz trzeba wszystko zrywać. A klient mówi, przecież jak to? Przecież tą stronę niedawno robiliśmy, przecież mówi pan, że jest dobra. A ja mówiłem, że jest dobra, ale pod warunkiem, że nie będzie pan jej pozycjonował. Jeżeli pan kupił sobie reklamę Google Ads dla tej strony, no to ona spełnia swoje za-, za-, zadania sprzedażowe. Ale strona przygotowana pod pozycjonowanie musi być przygotowana pod pozycjonowanie. No po prostu musi być odpowiednia struktura tekstów, architektura informacji, odpowiednie linkowanie wewnętrzne, podział na klastry, o którym mówiłem, pilnowanie kanibalizacji. W przypadku Google Adsów czy reklam na Facebooku to jest nieistotne, bo, bo to jest, Google nie zwróci na to uwagi, nikt na to nie zwróci uwagi. Ale jeżeli pozycjonujemy stronę, chcemy, żeby była jak najwyżej w wynikach wyszukiwania, to jest must have. I tak jak mówiłem, szaleństwem jest niezrobienie tego przed przygotowaniem strony internetowej i przed napisaniem pierwszej literki, pierwszych słów treści na tę stronę internetową. Okej, trudny temat, co? A to dopiero taki, no, zajawka tak naprawdę, taki delikatny wstęp. Tak jak mówiłem, przygotowuję na ten temat szkolenie, zachęcam Cię do jego udziału, jeżeli będzie, to znajdziesz w opisie, w komentarzu. A jeżeli tego szkolenia jeszcze nie ma i chciałbyś mi się dowiedzieć czegoś na temat mm, strategii słów kluczowych, jak taką strategię przygotować, z jakich narzędzi korzystać, na przykład podpowiem Ci teraz Senuto, SEMrush, Ahrefs, to skontaktuj się ze mną, wyślij mi wiadomość, w komentarzu będziesz miał dane kontaktowe do mnie. Chętnie pomogę Ci przygotować taką strategię. Dzięki, pozdrawiam Cię, cześć!